Witam serdecznie wszystkich kreatywnie zakręconych na kolejnych naszych zajęciach z cyklu DIY na warsztaty Zostań w domu. Na dzisiejszych zajęciach chciałam Wam pokazać, jak możecie zrobić ze starych puszek fajne pojemniki, na przykład do kuchni albo na jakiekolwiek przybory, na przykład, proszę, u mnie wykorzystane na przybory plastyczne. Dwie wersje, które chciałam Wam pokazać, czyli wersja taka dwukolorowa, monochromatyczna tak zwana, to jest wersja przy wykorzystaniu farb białych, popielatych, to będzie monokolorowa. Ewentualnie, jeśli macie ochotę i ktoś bardzo nie da się namówić na taką czarno-białą, no to wersja kolorowa oczywiście dla wszystkich kochających kolory. Teraz tak, co będziemy potrzebować do tego, żeby zrobić taką puszkę kuchenną? Po prostu potrzebujemy, wiadomo, puszkę z recyklingu, czyli starą puszkę, wielkość nie gra roli, wszystko zależy od tego, co chcecie tam też w tej puszce trzymać lub po prostu jaką puszkę znajdziecie. Ważne, żeby puszki, słuchajcie, oczyścić właśnie z tych papierowych opakowań, do tego, żeby one były gładkie. Pamiętajcie też, żeby poprosić rodzica, jeśli chodzi o puszkę, one mogą mieć takie ostre kanty. Większość już jest teraz bezpiecznych, ale poproście rodziców, żeby Wam sprawdzili, czy puszka, żeby się nią nie przeciąć i nie skaleczyć. Co następnie? Oprócz puszki potrzebujemy farby. Farby, którymi będziemy malować nasze puszki. Jeśli chcemy monokolor, to wystarczy, że mamy białą lub popielatą w kolorze, ewentualnie taki naturalny cappuccino. Jeżeli chcemy kolorową, oczywiście wszystkie farby kolorowe, jakie znajdziecie, mogą być różowe, niebieskie, żółte, zielone. Wszystko zależy od Was. Następnie potrzebujemy dekorację, czyli do ozdoby naszych puszek. W przypadku na przykład tych puszek takich właśnie kuchennych, monochromatycznych, no to wystarczą nam kawałki gazet, może jakieś stare na przykład papiery. Ewentualnie jeśli macie kolor papiery ryżowe, to też najlepiej w takich kolorach właśnie biało-czarnych. Jeżeli chcecie kolorową puszkę, to wszelkiej maści serwetki, które, nie wiem, znajdziecie w domu lub na przykład wykorzystywaliście na święta wielkanocne z wszelkimi rodzajami kolorowymi aplikacjami, najlepiej motyle, kwiaty, bo mamy przecież wiosnę. Ok, to jest najważniejsze. Co jeszcze potrzebujemy? <clears throat> Klej decoupage, którymi będziemy mocować nasze dekoracje. Jeśli nie macie, to wystarczy po prostu do kleju Magicu na przykład dolać troszeczkę, ciutkę wody, wymieszać, żeby ta konsystencja była taka gładka do malowania. Ok, no to co? Ruszamy. I teraz tak, bardzo proszę, bierzemy sobie puszkę.
Bierzemy sobie kolor farbki. Ja sobie powiedzmy wybieram różową. Pamiętajcie, żeby farbę po otwarciu sprawdzić, czy się nie rozdzieliła i po prostu wziąć i przemieszać naszą farbkę. A następnie możemy malować pędzlem lub możemy do malowania wykorzystać taperek. Jeśli ktoś nie ma taperka, to oczywiście bez problemu wystarczy wykorzystać kawałeczek gąbeczki, takiej zwykłej kuchennej gąbki. Ok, ja sobie wykorzystam tym razem, <clears throat> pędzel. Pamiętajcie, żeby czy puszka była czysta, delikatnie się z nią obchodźcie, żeby się gdzieś nie skaleczyć. Puszkę staramy się pomalować bardzo dokładnie. Jeśli na puszce będą ślady, no to po prostu przemalujcie puszkę po raz drugi. Do wysuszenia możecie ją zostawić i pójść sobie coś w tym czasie zrobić, na przykład zrobić sobie herbatę, a możecie też przyspieszyć proces wysychania i po prostu pomalować puszkę na przykład zwyczajnie waszym gąbeczką. Jeżeli chcecie puszkę malować gąbeczką, to po prostu tapujemy. Ona ma troszeczkę wtedy inną fakturę, to jest tak zwany baranek, ale to od Was zależy, czy wolicie malować. Pędzel wkładam do wody i czekam na puszkę, aż wyschnie. Puszkę mam już wyschniętą. Widzicie, jest gładziutko pomalowana. Teraz mogę ją udekorować. Do dekoracji wykorzystałam sobie serwetki właśnie z świątecznej kolekcji. Ja tutaj mam oczywiście już przygotowane motyle, które po prostu uwielbiam. No i z tytułem wiosny są niezbędne na naszą puszkę. Tak, będzie na pewno pięknie wyglądać, bo taka będzie miała, taki miała klimat wiosenny. I co? Bierzemy sobie pędzel, bierzemy sobie klej do decoupage lub, tak jak mówiłam, klej Magic i w przypadku dekorowania naszej puszki serwetką po prostu pamiętajcie, żeby z serwetki, jeśli mamy już wydarty wzór, lub możecie nożyczkami wyciąć, nie ma najmniejszego problemu, jeśli wolicie wyciąć nożyczkami, wytnijcie wzór nożyczkami. Pamiętajcie o tym, że serwetka ma trzy warstwy, więc my musimy dwie ściągnąć, proszę. Druga warstwa, sprawdzam, czy mam dwie i trzecią warstwę przykładam, przyklejam do naszej puszki. Jeśli chodzi o serwetkę, nie musimy pod spodem jej przyklejać. Ja sobie tylko dlatego przyklejam pod spodem, żeby wzór po prostu umieścić równo na naszej puszce. Mam już przyłożone. I co? Malujemy od środka na zewnątrz, tak żeby wypchać powietrze spod serwetki. Od środka <clears throat> na zewnątrz. Od środka na zewnątrz. Delikatnie, pamiętajcie, że serwetki są delikatne, żeby ich nie rozerwać. Jeśli nam się skończył klej, nakładamy jeszcze raz i od środka na zewnątrz malujemy. Wiadomo, że klej decoupage ma kolor biały, ale się nie przejmujemy, bo w momencie, kiedy wyschnie, nie będzie go nawet widać. I przyklejam sobie motyle na moją puszkę. Od środka na zewnątrz. I jeszcze jakiś wezmę sobie wzorek. Może ten. Proszę. Od środka na zewnątrz. To jest, jak widzicie, moment. No i oczywiście co? Puszka powinna nam wyschnąć, więc musimy ją odstawić. Malujemy, dekorujemy całą puszeczkę dookoła. Ja już na razie zatrzymam się w tym miejscu. I teraz słuchajcie, chciałam Wam przedstawić dwa różne sposoby na postarzenie. Jako że to jest puszka vintage, czyli taka troszkę stara, taki trochę country, to dwa motywy, które możemy zrobić, aby puszka nabrała takiego starego właśnie klimatu wiejskiego, to po pierwsze możemy spryskać naszą puszeczkę pędzlem albo szczoteczką do zębów w kolorze troszkę jaśniejszym, ewentualnie delikatnie ciemniejszym jak popielaty. Jeśli oprócz tego dodatkowo możemy zrobić takie wykończenia na puszce czarną farbą, czarną z popielatą, z białą łączoną, taką niejednorodną, słuchajcie, żeby nadać jej taki kolor jakby postarzanej, przytartej puszki. Jak to robimy? Ano, robimy sobie to w ten sposób, że jeśli chodzi o nasz wzór i o spryskanie naszej puszeczki w takim kolorze właśnie takim jasnych nacieków, no to po prostu bierzemy sobie, ja tu mam przygotowaną już w pojemniczku farbę koloru takiego ecru. Ja sobie wezmę, troszkę nałożę, ona jest taka dosyć klejąca, pamiętajcie, żeby ona nie była taka sztywna. Nakładam sobie na szczoteczkę i pamiętajcie, żeby do spryskiwania, tak zwanego prykania, jak to czasami mówimy sobie u nas na zajęciach, wykorzystać pudełko. Musi być pudełko, bo nie to spryskamy cały dom. I pryskamy po wierzchu w różnych miejscach.
Starajcie się, żeby motyle, żeby wzór i obraz nie był spryskany. Możecie sobie ewentualnie zasłonić nasze wzorki. Na przykład przyłożyć troszeczkę jakąś kawałkiem papieru. I tak w ten sposób nasza puszka nabiera takiego lekko starego klimatu. Odkładamy sobie ją, puszkę, do wyschnięcia. Jeśli chodzi o puszkę w stylu takim retro, ja już tu sobie przygotowałam puszkę w kolorze cappuccino. Widzicie, spryskałam ją dokładnie. No i tutaj nadałam właśnie ten kolor patyny. Ja Wam pokażę jeszcze, jak można go zrobić. Przygotowujemy sobie czarną farbę akrylową. Nakładamy do jakiejś starej, na jakąś podkładkę, na przykład stara nakrętka. Bierzemy sobie delikatnie taki już inny troszkę pędzelek, widzicie, taki szczecinkowy. I tym pędzelkiem szczecinkowym po prostu sobie tapujemy, słuchajcie, naszą puszkę. Widzicie, w różnych miejscach możemy ją utapować i ona taki nadaje, dostaje takiej jakby przecierki, jakby takiej patyny. Już tyle też technik poznaliście na zajęciach. Możemy sobie troszeczkę rozjaśnić ten kolor, widzicie? Ok, troszkę znowu czarnej. Tu jeszcze gdzieś postarzymy sobie. Chodzi o to, żeby to nie było takie symetryczne, bo puszka z reguły jak ma takie przetarcia, to one są w różnych miejscach. Po prostu tapujemy. A żeby nie były tak bardzo mocne, no to delikatnie jeszcze możecie po wierzchu właśnie jakąś jaśniejszym kolorem. Ok? Dobra. Myślę, że to wystarczy. W ten sposób puszka moja nabrała takiego, widzicie, klimatu już mocno zdezelowanej, <clears throat> podniszczonej. I zostawiamy oczywiście puszeczkę do wyschnięcia. Co nam jedynie zostaje? Pędzel, wiadomo, do wody. Pamiętajcie, żeby się nie brudziły i żeby wyczyścić pędzle. Jeżeli puszkę mamy już gotową, jedyne co nam zostaje, udekorować ją na przykład kawałkiem sznurka lub jeśli wolicie, może to być różny kolor wstążki lub na przykład innego udekorowanego, kolorowego materiału. Ja go udekoruję puszkę. Możecie zawiązać na wstążeczkę. Ok. Albo na supełek.
Do naszej puszki, do tej możemy dołączyć na przykład koronki. W ten sposób udekorowane puszki mamy gotowe. Zachęcam Was do różnych inspiracji ciekawych i czekam na Wasze efekty i wzory. Dziękuję. Do zobaczenia.